Witamy w magazynie Futbolowej Ligi Szóstek FLS Weekend i przed nami dzisiaj, mam nadzieję, gorący odcinek, bo i gorący temat. Jest z nami Bartłomiej Rogóż. Cześć Bartłomiej.
Cześć, witam.
Kapitan drużyny 34. No i widzimy się z Bartłomiejem, dlatego że w dniu wczorajszym 34 ograła Geozenit. No to wydarzenie ostatniego tygodnia, można powiedzieć, w Lidze A. Bartek, widziałeś już skrót z meczu?
Nie, jeszcze nie miałem okazji.
Ale czytałeś opis, więc już wchodziłeś na stronę.
Czytałem opis, tak i tak.
Powiedz mi, jak to się robi, jak się ogrywa na przestrzeni, można powiedzieć, roku, dwa razy Geozenit. W tamtym sezonie słabszy Geozenit, trzeba powiedzieć, natomiast w tym no to już galaktyczny Geozenit.
Wiesz co, no, dobrą organizacją gry po prostu. Skupieni bardzo w obronie. Odcinaliśmy tak naprawdę ich możliwości rozegrania piłki przez środek boiska. Dobre krycie, dobra defensywa i cała filozofia.
A jakąś taktykę opracowywaliście na to spotkanie wcześniej? To było jakieś spotkanie, analiza materiału wideo?
Wiesz co, mieliśmy taki pomysł, żeby od początku na nich ruszyć, bo wiedzieliśmy, że jak zobaczą, że nie ma też z nami wiadomo kogo, to też może nas trochę zlekceważą. Natomiast uważam, że w przekroju całego meczu dobrze dyktowaliśmy tempo jakby podejścia do nich, bo i regulowaliśmy to w ten sposób, że i na początku i wyszliśmy, potem się cofnęliśmy, wyszliśmy. Bardzo dobrze to zrobiliśmy, uważam.
Czyli zadowolony jesteś z realizacji założeń taktycznych?
Tak, bardzo. Wszystko wyszło tak, jak powinno.
No jak już przegrywaliście 0-2, to co pomyślałeś sobie wtedy?
Że będzie ciężko. <laughs> Że będzie ciężko, ale wiedziałem, że ostatecznie i tak nie odpuścimy i będziemy... Zresztą o tym rozmawialiśmy, to śmieszna sytuacja, bo i rozmawialiśmy przed meczem, że jeżeli będziemy przegrywać 2-0 czy tam 3-0, nieważne, to nie poddajemy się, ciśniemy dalej po prostu do przodu.
Jak znacząca była nieobecność Emila w waszym składzie? No bo kibice, którzy przyszli na trybuny, my wiedzieliśmy o tym troszkę wcześniej, że Emila nie... No to łapali się za głowy, nie, no 34 bez Emila to w ogóle nie, to idziemy do domu.
Tak, no też rozmawialiśmy o tym wczoraj. Wyszło w sumie z tych rozmów to, że chyba nam netto pomogło, bo może dzięki temu Geozenit nas troszeczkę zlekceważył, zobaczył, że nie ma najlepszego zawodnika, jakby nie było, w mojej opinii, najlepszego zawodnika całych rozgrywek. I skupiliśmy się też dzięki temu bardziej i
Większa pewnie mobilizacja też była w was, prawda? No nie ma Emila, dobra, no nie ma Emila, trzeba sobie radzić, no.
tak. No dokładnie, nie ma Emila, no coś trzeba zrobić, dokładnie. Trzeba, wiesz, gryźć trawę od początku do końca i wyszło to bardzo dobrze.
Wojtek, a jak ty dowiedziałeś się, że Emila nie będzie, bo wiedzieliśmy też wcześniej, no to jak podchodziłeś do tego spotkania?
No było mi żal przede wszystkim, bo chciałoby się, żeby w takich meczach te obie drużyny grały w najmocniejszych składach. Geozenit nie miał żadnych absencji, natomiast no tutaj 34 wiadomo, tak, bez Świdra, czyli no jakby nie patrzeć właśnie lidera drużyny, ale to tym bardziej świadczy o sile 34.
Że to nie tylko jeden zawodnik, a jest tam jeszcze kilka przynajmniej nazwisk, które są w stanie pociągnąć 34.
A wiedząc, jak gra 34, jak grało do tej pory, myślałeś, że właśnie może wygrać z Geozenitem?
Znaczy, tak naprawdę ja już nie wiem, co myśleć o tej Lidze A, bo tak naprawdę każdy wynik jest w każdym meczu możliwy. Jeśli by ktoś mi powiedział, czy Geozenit może przegrać z 34, no to bym powiedział, że może, ale niekoniecznie musi, prawda? Więc tutaj mógł być równie dobrze każdy inny wynik przed meczem typowany i faworytem był Geozenit, natomiast to nie jest mega sensacja, że 34 z Geozenitem wygrało.
Zwłaszcza, że to przecież jest mistrz, prawda? Ligi B1.
No właśnie, zresztą i też bez porażki w tym sezonie był przed tym meczem, tak więc.
Bo ja myślę, że troszkę lekceważę dlatego, że biorąc pod uwagę Geozenit, tam to są nazwiska, tak? No 34 jednak, no te nazwiska nie mówią zbyt dużo, więc może dlatego przez niektórych ta drużyna jest troszkę
Tak, tak.
No i też nie grali z najmocniejszymi poza Wojtmediką, gdy ten mecz z czołówką się zdarzył, to już strata punktów, więc też niektórzy już mówili, że no to mecz z Wojtmediką, że pokazał, tak, miejsce w szeregu, a tymczasem się okazuje, że tak naprawdę ten remis nic nie znaczy, tak, przegrała Edukacja z Wojtmediką, 34 z tą Wojtmediką zremisowało.
niedoceniana.
Zobaczymy, jak Geozenit w przyszłym tygodniu z Wojtmediką wyjdzie, też wcale nie jest powiedziane, że wygra, tak, równie dobrze może przegrać i to też mega sensacja nie będzie.
A był telefon do Emila zaraz po meczu?
No oczywiście.
<laughs> Ucieszył się pewnie.
Oczywiście. Bardzo, bardzo, bardzo.
Bartek, dwa momenty notowałem sobie z tego spotkania, takie przełomowe w moim odczuciu. Bramka Rysia na 2-1 w momencie, kiedy właśnie przegrywaliście 2-0. Jak powiedziałeś przed wejściem do studia, no to cieszysz się, bo to był w końcu skutecznie rozegrany rzut rożny.
Tak, tak, wreszcie <laughs> się udało. Także próbowaliśmy wielokrotnie i na sparingach, i w końcu, w tym w sumie najważniejszym momencie dla nas w końcu trafił. I
I drugi przełomowy moment to jest w pierwszej połowie jeszcze czerwona kartka Jakuba Dobosza, no i gracie w 5 minut w osłabieniu z Geozenitem. Co wtedy jako kapitan pomyślałeś sobie?
tak, ale już jesteśmy przyzwyczajeni, bo już to była trzecia kartka czerwona w tym sezonie. Kuba, lider klasyfikacji czerwonych kartek. No, jedyne co to jeszcze większe skupienie, jeszcze większa koncentracja, zagęszczenie środka pola, dobre przesuwanie. Rewelacyjnie sobie z tym poradziliśmy, uważam.
No ty jako kapitan to byłeś mózgiem tego wszystkiego, bo też chwilę stałem na zmianie razem z tobą, to właśnie dyrygowałeś, kto na zmianie, kto schodzi, kto wchodzi na jaką pozycję. Dużo miałeś roboty właśnie takiej organizacyjnej.
Trochę tak, bo trzeba było zostawić na boisku zdecydowanie Filipa Dobosza. Świetny mecz w defensywie, naprawdę, jestem pod wrażeniem mocnym.
I Marcina, który miał jakieś tam swoje gorsze momenty w tym meczu, nie było ich za dużo, a reszta rewelacja. Także no,
No właśnie, ale ja bym oprócz tego jeszcze dodał Filipa Flanka, który został wybrany graczem meczu. No i w opinii naprawdę chyba wszystkich uczestników tego spotkania, no to man of the match.
świetny bramkarz, naprawdę. No, brak słów, naprawdę. To, co on wyprawiał w bramce wczoraj, to istna rewelacja.
Tak, no myślę, że bez niego nie można byłoby osiągnąć tego rezultatu. Jakie wy plany przed sezonem sobie zakładaliście? Czy to było ciśnienie, że musi być mistrzostwo?
Tak naprawdę nie, właśnie absolutnie. Mieliśmy spotkanie przed sezonem, rozmawialiśmy o tym, że dostaliśmy się do Ligi A, jest bardzo dobrze, bo tak naprawdę się tego nie spodziewaliśmy, bo my zgłosiliśmy się do was tylko dlatego, żeby mieć kolejny termin grania w piłkę po prostu. Nie mieliśmy żadnych aspiracji, potem się okazało, że jednak coś potrafimy, że ta zbieranina chłopaków z boiska jednego coś potrafi. I przed meczem zakładaliśmy sobie, że pierwsza piątka byłoby świetnie. Także nie było żadnego parcia, a teraz to już nie wiem, zobaczymy.
Wojtek, do Ciebie teraz pytanie o 8. tydzień rozgrywek. Kto najbardziej ucieszył się z tego wczorajszego wyniku?
No najbardziej oprócz 34, no to chyba ucieszyła się TEB Edukacja, bo ona odzyskuje jakby szansę na tytuł. Swój mecz wygrała z DTW Galacticos, więc no, zmniejszyła straty do Geozenitu. Oczywiście ciągle nie ma wszystkiego w swoich rękach, bo musi jeszcze 34 gdzieś też punkty zgubić. Nawet porażka z Edukacją nie sprawi, że ewentualna z 34 z Edukacją nie sprawi, że Edukacja 34 wyprzedzi. Natomiast no, cieszy się też na pewno Rafis, bo Rafis też w tym tygodniu wygrał i to też jest zespół, który ma dwie porażki tylko w 8 meczach, więc podobny bilans jak Edukacja. Zresztą bilans bramkowy Rafisu i Edukacji jest dokładnie taki sam, tylko większą liczbą strzelonych goli. Edukacja w tym momencie znajduje się na podium, więc myślę, że te dwie drużyny.
Kapitan Rafisu był obecny na waszym meczu i z trybun obserwował.
To jest też kolejny mocny przeciwnik i teraz byłoby...
Geozenit się z nim męczył w pierwszym meczu, więc...
Tak, została nas czwórka tak naprawdę, 3 miejsca na podium i Rafis to jest drużyna, która zdecydowanie może napsuć.
Mhm. A jakiś już myślicie o tym właśnie meczu z Rafisem?
No tak, oczywiście. No, wczoraj było świętowanie oczywiście, jak po każdym zwycięstwie, bo też wiadomo, że za punkty, za zwycięstwo z Geozenitem nie ma 7 punktów albo 6.
Ale jakoś już...
Natomiast no teraz już tylko Rafis i Drink Team. Bardzo ważny był mecz.
Ale już z Emilem?
Tak.
No tak, teraz w dziewiątym tygodniu mamy takie dwa ciekawe mecze. Void Medica, która zabrała punkty i 34 i Tebowi gra z Geozenitem. No a 34 czeka mecz z Rafisem, no i jeszcze klasyk FLS-u TEB Edukacja z Klepą. Też wcale nie jest przesądzone, że tutaj TEB będzie miał łatwą przeprawę. Więc to są takie trzy kluczowe mecze w dziewiątym tygodniu. A uzupełniając jeszcze wydarzenia ósmego tygodnia, no to należy wspomnieć o wygranej Bujakowianki. Wygrały też Czyżyny z Piometem, tam mecz Szymańskiego ze swoimi byłymi kolegami. No i remis w meczu Void Medica Drink Team, też ten uzupełnienie tych piątkowych emocji. No to też nie można zapominać o tym meczu, bo tam W końcówce Drink Team w ostatniej akcji wyrównał, a ten remis tak naprawdę nie daje nic z żadnej ze stron, bo obie praktycznie tracą miejsce na pulu, już straty to jest około 4 punktów, a więc no dwóch meczów. Wiadomo, że tam jeszcze Rafi i Step będą grały ze sobą, 34, Geozenit, te drużyny jeszcze mają też trudnych rywali, więc ktoś pewnie punkt będzie tracił, no ale i Drink Team i Void Medica też nie mają łatwego terminarza, więc czekają między innymi mecze z Drink Team z 34 właśnie, a Void Medica to właśnie Geozenit.
No te najważniejsze mecze jeszcze przed nami. Kto, zacznijmy od minusa ósmego tygodnia, kto nas rozczarował?
No, nie wiem, w sumie rozczarowanie może DTW, tak, bo jednak starcie mistrza z wicemistrzem Polski i tutaj
Chyba bardziej też za rozmiary tej porażki.
rozmiary, tak, za to, że tutaj, jak opisał nam to sprawozdawca, mecz bez historii. I no tak po prostu nie najmocniejszy też był skład DTW, no i skończyło się wysoką porażką.
Ciekawa sytuacja, kapitan Skotnicki schodząc po meczu był bardzo poirytowany i mówi, no jak to jest możliwe, że Chachlowski taki, no taką ma posturę, a przestawiają go raz to w lewo, raz w prawo, więc no ten mecz rzeczywiście nie wyszedł po prostu.
No nie wyszedł. No i to tak, rozmiary porażki przede wszystkim 8-2 i właśnie to, że nie było tutaj emocji, nie było jakiejś wyrównanej walki, no to sprawiło, że DTW rozczarował po prostu w tym tygodniu. No a zaskoczenie na plus, no to chyba nie trzeba mówić, kto zasługuje na największe słowa uznania, no i to jest 34, pierwsza porażka Geozenitu w sezonie, tak więc...
No to. Radek Targosz też wczoraj do mnie mówił, kapitan TB Edukacji, że pamiętaj, że mówiłem Ci, że Geozenit nie wygra 13 meczów, więc
No Paweł Zieleniak był w studiu, tutaj też mówił, że mistrz nie będzie miał kompletu punktów i że Geozenit też straci, więc no to się potwierdza. No i zobaczymy, jak będzie do końca sezonu. Też myślę, że jeszcze te drużyny gdzieś punkty będą tracić, no bo no myślę, że tak.
34 jeszcze straci z kimś?
No, myślę, że straci.
Nie, nie, nie.
No, myślę, że tutaj będzie naprawdę się wiele działo. No, tak jak mówiłem też, ciężko cokolwiek powiedzieć o tej Lidze A, bo to wszystko się zmienia z tygodnia na tydzień i jest tak wyrównany poziom w tym momencie, że tylko się cieszyć, zacierać ręce, bo co chwilę coś się zmienia i można tylko powiedzieć, że liga będzie ciekawsza po tym meczu, cytując klasyka, po tym meczu Geozenitu.
Bartek, a dla Was najtrudniejszy przeciwnik z tej trójki, powiedzmy Rafis, Drink Team, TB Edukacja? Kto to może być?
Szczerze mówiąc, ciężko mi też przewidywać, bo nie graliśmy ani z Rafisem, ani z TB Edukacją, chociaż z tego, co też mówili mi koledzy z drużyny i z obserwacji, wynika, że jednak Rafis. Rafis to jest drużyna, która może sprawić dużo problemów i trzeba na nich uważać zdecydowanie.
A jeszcze mam do Ciebie pytanie, jak ocenisz różnicę poziomu pomiędzy Ligą B1 i Ligą A, bo chyba to jest przepaść.
Kolosalna. Tam ludzie twierdzą, że się wyrównuje liga, że B1 czy B2 jest taka sama jak A, ale nie, zdecydowanie. Zdecydowanie to są dużo lepsze drużyny.
Różnica jest największa pomiędzy dołem obu lig. Jednak w lidze B to są drużyny czasami słabe po prostu. Natomiast w lidze A z każdym trzeba wybiegać, z każdym trzeba grać na maksa, żeby zwyciężyć.
I ostatnie dwa pytania do Ciebie. Myślę, że ciekawe, kto będzie bronił w następnym meczu.
Miłosz wróci do bramki.
A jak będziecie chcieli zastąpić Jakuba Dobosza?
Tak jak wcześniej mówiłeś, wróci Tomek.
Już macie doświadczenie, bo w pierwszym meczu też dostał czerwoną kartkę, więc w drugim też go musieliście zastąpić, więc...
Tak. Będzie nas znowu ósemka, tak jak zresztą lubimy najbardziej na meczu i myślę, że uda się go zastąpić.
O, to pociągnijmy ten temat. Wy wolicie, jak jest mniej osób do zmiany?
Tak. Lubimy, jak jest dwóch na zmianę. To jest, tak, bo można wejść lepiej w grę, trochę się zawsze odpocznie, ale nie ma takiego...
A nie ma chaosu przy zmianach.
Tak, te zmiany nie są takie rwane, jakby, wiesz.
No to jest nasz system taki też preferowany właśnie. Nie za dużo, a dwóch zmienników to jest takie, myślę, optymalne.
Optymum, tak.
Tak.
A jak wygląda dobór zawodników do meczu? Czy jest ten szkielet, powiedzmy, tych 8 osób, które zawsze będą? Jeśli któryś z nich nie może, to są dobierani z listy rezerwowej.
Zawsze, zawsze ktoś wypadnie. Zdarza się tak, że ktoś ma, nie wiem, jakiś wyjazd, coś nie może.
Wesele nad morzem.
Dokładnie. I zawsze to naturalna selekcja po prostu.
Bartek, dziękuję Ci za rozmowę. Przed nami jeszcze szóstka tygodnia, w której na pewno znajdzie się jak nie jeden, to kilku zawodników 34 za mecz z Geozenitem, więc zobaczmy na planszę.
Dziękuję również.
I to wszystko z magazynu z Ligi A. Dziękuję, no i powodzenia w tej walce o mistrzostwo. Te mecze zapowiadają się bardzo ciekawie, więc praktycznie do końca rozgrywek można powiedzieć 5 tygodni, więc każdy tydzień będzie obfitował w mecze, które będą o czymś decydować, a my się tylko z tego cieszymy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.